Zapraszam na makijaż na pół twarzy. Dziś pokażę Ci, jak z minimalną ilością produktów stworzyć naprawdę coś fajnego. Pierwszy krok to oczywiście pielęgnacja. Buzia jest umyta, stonizowana, nawilżona i jedziemy teraz. Piąty krok pielęgnacyjny, czyli podkład i ochrona. Minimalna ilość tego produktu. Pędzlem specjalnym, pędzlem kopytko, który wtłacza mi ten podkład w skórę. Ten podkład jest oczywiście niekomedogenny, czyli nie zatyka naszych porów, jest bardzo, bardzo e, fajnie dopasowujący się do skóry. Minimalna ilość produktu wystarczy na pokrycie całej skóry. Mamy oczywiście formułę rozświetlającą i matującą. U mnie to przeważnie jest formuła jednak matująca, dlatego że moja skóra ma tendencję do wyświecania się, więc jak najbardziej tutaj formuła matująca jest mm, dla mnie ok. Jeżeli masz problem z doborem podkładu, oczywiście napisz do mnie, umów się na bezpłatną konsultację. Ja dobiorę Tobie ten podkład na podstawie zdjęcia i wywiadu przeprowadzonego z Tobą. Krok drugi, czyli rozprawiamy się z naszą okolicą wokół oczu, z naszymi sińcami, z brązowieniami, perfekcyjny korektor pod oczy i ten sam pędzelek, którym przed chwileczką nakładałam sobie podkład. Uwielbiam rozkładać korektor tym właśnie pędzelkiem. On też przepięknie wtłoczy mi ten korektor w okolice wokół oczu, nie podkreśli absolutnie zmarszczek i przepięknie ten korektor po prostu siądzie na tym oku. Zobacz, jaka jest po prostu genialna od razu różnica. Mamy podkład, mamy korektor, no to teraz trzeba przypudrować buźkę. Dzisiaj puder w kamieniu, będzie róż, będzie bronzer i nasza paletka. Paletka, w której tak naprawdę, którą dostosowujemy do tego, czego Ty potrzebujesz. Tam może się znaleźć dwanaście cieni, może się znaleźć ym, bronzer, róż i sześć cieni, a może się znaleźć właśnie puder, bronzer, róż albo rozświetlacz. To, co Ty będziesz po prostu sobie używała, albo może tam nie być w ogóle pudru, ale może być rozświetlacz, róż, bronzer i trzy cienie. Wszystko zależy od Ciebie. Paletka jest na magnes, oczywiście ma też lustereczko wbudowane, więc to jest wszystko, czego potrzebujesz. Bierzemy się za delikatne konturowanie. Na mój skośny pędzelek do konturowania nakładam sobie odrobinę bronzera i nakładam ten bronzer na kości policzkowe. Ja lubię, jak to konturowanie jest takie delikatne, niemalże niewidoczne, ale jednak robi to wcięcie i ten lifting. Oczywiście u mnie jest konieczne wykonturowanie nosa, skrócenie go, troszeczkę zwężenie. Wtedy ja się dobrze z tym nosem czuję, a skoro możemy sobie pomóc, no to jak najbardziej, dlaczego nie. Jeżeli masz wysokie czoło, oczywiście nałóż również bronzer na to czoło. Ten sam pędzelek, zobaczcie, on już jest czysty, bo on jest właśnie z takiego włosia, które oddaje mi wszystkie produkty, które na niego nałożyłam. E, nakładam sobie odrobinę różu i tutaj powyżej, tu na centralnej części policzka i powyżej bronzera sobie rozciągam ten róż. Mogę sobie tutaj zrobić takim prawie czystym pędzlem nosek, taki mroźny nosek, dopóki jest zima, możemy oczywiście to robić. Przechodzimy do pędzla, do cieni i nakładam sobie dzisiaj bronzer na całą powiekę ruchomą, czyli na tą, która nam się chowa, ale również nakładam ten bronzer powyżej powieki ruchomej, czyli tam, gdzie mi zaczyna ta powieka opadać. Da mi to takie optyczne uniesienie tej powieki i przepięknie też właśnie zniwelujemy tą Ten moment, gdzie ta powieka chce nam opadać, czyli tutaj na ten fałd bardzo ważne jest, żebyś nałożyła sobie właśnie taki matowy, jasnawy cień. Jeżeli chodzi o powiekę ruchomą, to jak wiecie, ja lubię, jak się troszkę coś tam błyśnie, więc nakładam tym samym pędzlem na powiekę ruchomą troszeczkę mojego różu. To wtedy tak niewinnie, fajnie wygląda na tym bronzerze troszeczkę różu. Jeżeli chodzi o dolną powiekę, zamieniam pędzel na taką kuleczkę, to jest taki pędzel bardziej precyzyjny. No i oczywiście nakładam sobie odrobinę bronzera, żebym sobie otworzyła, powiększyła oko. To jest taki fajny zabieg, który naprawdę sprawia, że to oko jest większe, bardziej otwarte. Jeżeli chodzi o górną powiekę, to dołożę jeszcze sobie brązowej konturówki wodoodpornej. Ona nałożona tak bardzo blisko linii rzęs. Zobacz, tak jakbyś po prostu chciała sobie dorysować tą linię rzęs. Ona pięknie nam to zagęści optycznie, więc będziemy tutaj miały bardzo fajny efekt. Ja zawsze ją nakładam do połowy oka i możesz ją nałożyć naprawdę niedbale, dlatego że bierzemy teraz pędzelek kuleczkę i rozchmurzamy, <clears throat> rozchmurzamy sobie tą konturówkę, tak żeby ona tutaj nie miała żadnych takich bardzo precyzyjnych brzegów. Rozdymiona kreseczka. Lecimy z tuszem do rzęs, tusz, który się nie osypuje, nie odbija, przepięknie rozdziela każdą jedną rzęsę. Oczywiście tuszujemy rzęsy od samej nasady aż po same końce. Jest to tusz, który, uwierz mi, jeżeli szukasz tuszu, który się nie odbije, który nie zrobi Ci efektu pandy, który nie porozmazuje Ci się, który nie odbije Ci się na opadającej powiece, to to jest właśnie tusz dla Ciebie. Czas na tusz zagęszczający brwi, czyli coś, co daje nam taki bardzo szybki efekt fajnego przyciemnienia tych brwi. Dla mnie to jest taki efekt szybkiej henny, którą mogę sobie robić codziennie rano. Zajmuje mi to nie dłużej niż minutę, a naprawdę efekt jest bardzo, bardzo fajny. Dla mnie najlepszy przez to, że jest bardzo naturalny, czyli ja widzę każdy włosek, każdy włosek jest osobno podkreślony i dla mnie to ma olbrzymie znaczenie. Na koniec przeczesuję sobie te brwi, zbierając nadmiar produktu i układając brew w ten sposób, w jaki lubię. Zostały nam usta. Zobacz tylko, jak po prostu użycie konturówki i bardzo naturalnej pomadki powiększa te usta, jak to zupełnie inaczej wygląda. Tu wygląda, jakbym w ogóle nie miała tych ust, tutaj wszystko się zgadza, więc pomad-, konturówka, przepraszam, ona jest w takim fajnym fioletowym kolorze. Obrysowujemy kształt, można odrobineczkę wyjść poza, tak żeby sobie dodać, delikatnie powiększyć usta. Ja lubię sobie zawsze rozetrzeć tą konturówkę w dół. No i pomadka, na punkcie której ostatnio oszalałyście, ja zresztą też. Ona pasuje do każdej konturówki, na każdej konturówce wygląda inaczej. Jest masełkowa, niezwykle komfortowa.
Łączy się świetnie z każdym kolorem konturówki. Nadaje niesamowitą miękkość, tak jakbyś dosłownie nakładała sobie masło na usta. Zobacz tylko. Zobacz tylko, jak ona przepięknie wygląda. Bardzo serdecznie Wam polecam, szczególnie dla tych z Was, które cierpią na suche, odstające skórki. Dziewczyny, makijaż gotowy. On autentycznie zajmie Ci więcej niż sześć siedem minut od rana. Jeżeli masz ochotę dobrać kosmetyki, z których będziesz zadowolona, jeżeli masz ochotę dobrać kosmetyki pod potrzeby Twoje, Twojej skóry, Twoje kolory, to jak najbardziej jestem do Twojej dyspozycji. Wszystkie te kosmetyki, które tutaj zobaczyłaś, możesz zakupić u mnie. Ściskam Cię bardzo mocno. Jeżeli te treści były dla Ciebie pomocne, udostępnij proszę ten filmik, niech leci dalej. Ściskam, do następnego razu.